TVG-9. Na Facebooku znalazłem wspaniałych młodych ludzi oraz ich inicjatywę o nazwie Korporacja Zbrojna. Korporacja Zbrojna to powstające stowarzyszenie paramilitarne, które stawia przed sobą dwa cele. Stworzenie struktur obrony terytorialnej w całym kraju i patriotyczne wychowanie młodzieży w duchu cywilizacji łacińskiej. A więc jest tutaj i ciało, i duch, czyli uzbrojeni ludzie przygotowywani do obrony swojego kraju, a także swoich wartości. No i wychowanie, tradycyjne wychowanie, zarówno patriotyczne, jak i wychowanie w duchu, w zasadach cywilizacji łacińskiej. Ja będę się przyglądał tej inicjatywie, postaram się jak najwięcej na ich temat materiałów dawać w TVG-9. No, mam nadzieję, że wkrótce pokażę jakiś materiał z ich szkoleń, który będzie użyteczny także dla innych. Z tego co wiem, już 3 oddziały powstały, no i szykują się kolejne, także inicjatywa się rozwija. Także pełne moje poparcie i zachęcam do zainteresowania się tą inicjatywą. Korporacja Zbrojna.